Cześć, to znowu ja, Miśek LOL. Na samym początku chciałbym podziękować kapi2s za dostarczenie aż 16 subskrypcji, a wcześniej miałem tylko 13. Razem 13 plus 2 plus 16 daje 29. Dlatego dla mnie to jest bardzo dużo, motywacyjne. I naprawdę chciałbym bardzo Ci podziękować, bo jednak sam mogę tego nie osiągnąć. I w linku macie jego kanał. Polecam tam wejść, zasubskrybować. Ma takie fajne live'iki z Minecrafta albo z jakiejś, no chyba tylko Minecrafta nagrywa. No, moja historia była taka, że szedłem sobie na plac zabaw i spotkałem jego. Spotkaliśmy się i tam on mi zadał małe Q&A. I później po prostu na swoim Instagramie wrzucił, nie wiem, jak to się nazywa do końca, odcinek, nie wiem do końca, jak to się nazywa na Instagramie, i po prostu mnie zapromował i uzyskałem aż 16 subskrypcji. Dlatego bardzo Ci dziękuję. I to chyba byłoby na dzisiaj na tyle.